Chwała Bogu Ojcu, w chwale Jego Syn. Chwała Tobie, Duchu, tworzysz jedno w nich. Chwała Bogu Ojcu, w chwale.
Uzupełnienie kultu. Was, którzy pracować będziecie dla mojej chwały i podejmiecie się zadania polegającego na tym, żeby mnie poznano, czczono i kochano, zapewniam, że wasza nagroda będzie wielka. Policzę bowiem wszystko, nawet najmniejszy wysiłek, jaki podejmiecie, i odpłacę wam za wszystko stokrotnie w wieczności. To wam powiedziałem. W świętym Kościele trzeba uzupełnić kult, oddając w szczególny sposób cześć Twórcy tej społeczności, temu, który przyszedł, aby Kościół założyć, temu, który jest jego duszą, Bogu w trzech osobach, Ojcu, Synowi i Duchowi Świętemu.
Oddanie w równy sposób czci Trójcy Przenajświętszej, dopóki trzy osoby nie będą czczone indywidualnie i w sposób szczególny w Kościele i w całej ludzkości, czegoś będzie brakować tej społeczności. Dałem już odczuć ten brak niektórym. Niektórym duszom, ale większość z nich zbyt nieśmiała, nie odpowiedziała na moje wezwanie. Inni odważyli się mówić o tym, komu trzeba, lecz wobec napotykanego uporu nie nalegali. Ojcu, Synowi, Duchowi chwała, cześć. Ojcu, Synowi, Duchowi chwała, cześć. Każdemu z nich z osobna chwała i cześć. Każdemu z nich z osobna chwała i cześć. Chwała i cześć Trójcy Świętej. Słowo zachęty do wszystkich ludzi. Teraz nadeszła moja godzina. Ja sam przychodzę, aby dać poznać ludziom, moim dzieciom, to, czego do dnia dzisiejszego zupełnie nie rozumieli. Ja sam przychodzę przynieść płonący ogień prawa miłości, aby można było w ten sposób stopić i zniszczyć potężną warstwę lodu, która okala ludzkość. O droga ludzkości, o ludzie, dzieci moje, wyrwijcie się z więzów, którymi do dziś krępował was szatan poprzez lęk przed Ojcem, który jest samą miłością.
Przyjdźcie, zbliżcie się. Macie wszelkie prawo zbliżyć się do waszego Ojca. Otwórzcie serca, proście mojego Syna, aby coraz lepiej dawał wam poznać moją łaskawość wobec was. O wy, którzy jesteście niewolnikami zabobonów i praw szatańskich, wyrwijcie się z tej tyrańskiej niewoli i przyjdźcie do prawdy prawd. Rozpoznajcie tego, który was stworzył i jest waszym Ojcem. Nie utrzymujcie, że posługujecie się waszymi prawami, darząc uwielbieniem i hołdami tych, którzy zmuszali was aż dotąd do prowadzenia bezużytecznego życia. Lecz przyjdźcie do mnie. Czekam na was wszystkich, bo wszyscy jesteście moimi dziećmi. Dziecko me, do mnie przyjdź. Dziecko me, nie lękaj się, jam ojciec twój. Dziecko me, do mnie przyjdź. Dziecko me, nie lękaj się. Dziecko me, do mnie przyjdź, jam tatuś twój. A wy, którzy żyjecie w prawdziwym świetle, powiedzcie im, jak słodko żyje się w prawdzie. Powiedzcie jeszcze tym chrześcijanom, tym drogim stworzeniom, moim dzieciom, jak słodko jest myśleć, że istnieje Ojciec, który wszystko widzi, wie o wszystkim, o wszystko się troszczy, który jest nieskończenie dobry i potrafiący łatwo przebaczać, który zwleka z karą i karze niechętnie.
Powiedzcie im też, że nie chcę zostawiać ich samych i bez zasług w niedolach życia. Niech przyjdą do mnie. Ja im pomogę, zmniejszę ich brzemię, osłodzę ich bardzo ciężkie życie. Upoję ich moją ojcowską miłością, aby uczynić ich szczęśliwymi teraz i w wieczności. A wy, dzieci moje, które straciwszy wiarę żyjecie w ciemności, podnieście oczy, a zobaczycie jasne promienie nadchodzące, aby was oświecić. Ja jestem słońcem, które oświetla, ogrzewa i rozpala. Patrzcie i poznajcie, że jestem waszym Stworzycielem, waszym Ojcem, waszym jednym i jedynym Bogiem. Właśnie dlatego, że was kocham, przychodzę dać się umiłować, abyście wszyscy byli zbawieni. Zwracam się do wszystkich ludzi całego świata, każąc rozbrzmiewać temu wezwaniu mojej ojcowskiej miłości. Nieskończona miłość, którą pragnę dać wam poznać, jest stale trwającą rzeczywistością. Kochajcie, kochajcie, zawsze kochajcie. Sprawdźcie również, aby kochany był też Ojciec, abym mógł od dziś ukazać się wszystkim jako Ojciec najbardziej gorejący miłością do was. Dziecko me, wołam do Ciebie, kochaj mnie. Córko ma, wołam do Ciebie, kochaj mnie. Synku mój, wołam do Ciebie, kochaj mnie.
Dzieci me. Kochajcie, kochajcie, kochajcie mnie. Chcę być kochany, ja wasz ojciec. Chcę być kochany, kochajcie mnie. Tego jednego od was chcę. Tego jednego od was chcę. Pragnienie nawrócenia wszystkich ludzi. Pragnę być znany, czczony i miłowany nie dlatego, że potrzebuję mojego stworzenia lub jego adoracji. Zniżam się do niego jedynie dlatego, aby je zbawić i uczynić uczestnikiem mojej chwały. Również dlatego, że moja dobroć i miłość spostrzega, że istoty, które wyciągnąłem z nicości i przybrałem za prawdziwe dzieci, wpadają w wielkiej ilości w wiekuiste nieszczęście z demonami, nie dochodząc do celu swego stworzenia, tracąc swój czas i swoją wieczność. Jeżeli czegoś pragnę, zwłaszcza obecnie, to po prostu większej żarliwości ze strony sprawiedliwych, wielkiej łatwości nawrócenia grzeszników. Pragnę nawrócenia szczerego i trwałego, powrotu synów marnotrawnych do domu ojcowskiego, w szczególności Żydów i wszystkich innych, którzy również są moimi stworzeniami i moimi dziećmi, schizmatyków, heretyków, masonów, nieszczęsnych niewiernych, świętokradców i członków różnych tajnych sekt. Pragnę, aby chcąc czy nie chcąc, cały świat wiedział, że istnieje Bóg i Stworzyciel. Ten bowiem Bóg, który przemówi podwójnie do ich niewiedzy, jest im nieznany. Nie wiedzą, że ja jestem ich Ojcem.
Mój tatusiu, mój tatusiu, mój tatusiu, tatusiu mój. Boże Ojcze, Boże Ojcze, Boże Ojcze, Tyś tatuś nasz, my Twe dzieci, cała ludzkość, nasz tatusiu, tatusiu nasz.
Panie, któż jak Ty, od wieków jest Twój tron, na wieki są Twe dni. Morza chwalą Cię, góry wznoszą pieśń, Tyś najwyższy jest. Panie, któż jak Ty, od wieków jest Twój tron, na wieki są Twe dni. Morza chwalą Cię, góry wznoszą pieśń, Tyś najwyższy jest. Bóg Adonai, od poranku aż po zmierzch, cała ziemia Tobie śpiewa. Bóg Adonai. Całe niebo chwali Cię, jedynemu Bogu chwała, cześć. Panie, któż jak Ty, od wieków jest Twój tron, na wieki są Twe dni. Morza chwalą Cię, góry wznoszą pieśń, Tyś najwyższy jest. Bóg Adonai, od poranku aż po zmierzch, cała ziemia Tobie śpiewa. Bóg Adonai, całe niebo chwali Cię, jedynemu Bogu chwała. Bóg Adonai, od poranku aż po zmierzch, cała ziemia Tobie śpiewa. Bóg Adonai, całe niebo chwali Cię, jedynemu Bogu chwała, cześć.